Chelsea zostanie zlikwidowana. Tego obawiało się wielu pracowników klubu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. A jeśli, mam nadzieję, udało mi się zdobyć twoją uwagę, to chciałem tylko poinformować, że ruszamy z drugą edycją magazynu Up The Blues, czyli drukowaną gazetą w pełni poświęconą lidze angielskiej i Chelsea. Tym razem będzie ona dłuższa, z większą liczbą artykułów oraz wywiadów. Między innymi z rozmową z brytyjskim dziennikarzem, który był świadkiem zmiany właścicielskiej w Chelsea. I specjalnie dla Up The Blues opowiedział o kulisach tej zmiany oraz o widmie likwidacji, które wisiało nad klubem. Oprócz tego dużo treści o Londynie i londyńskiej piłce, ponieważ Londyn jest motywem przewodnim drugiej edycji. No i oczywiście mnóstwo ogólnie o Premier League. Magazyn kosztuje dwie i pół dyszki, a link do zamówień znajdziecie w opisie mojego profilu. Serdecznie zapraszam, bo tworzenie treści o Chelsea to moje marzenie. A sam ten magazyn stworzyliśmy z zajawkowiczami dla satysfakcji, a nie dla pieniędzy. Ta cena to po prostu tyle, ile kosztuje nas wydruk oraz potem zorganizowanie eventu. Jeszcze raz zapraszam, link do zamówień znajdziecie w bio. I z góry bardzo dziękuję wszystkim za support i za zamówienia.